Leży kolejny.
Zrobiłem. Na mnie.
Tam jest trzeci. Bez kawa.
Leży.
Nice. Tam jeszcze kolejny. Uważaj, uważaj, z dołu.
Został bez kawa. Leży. Bez kawa.
Leci, leży. Leci, leci.
Plecy mam. Ja pierdolę, prawie mnie zabił. O.
Jeszcze jeden na mnie. Bez kawa.
Leży. Bez kawa.
Na mnie typ.
Leży.
Bez kawa. Nice.
E, pierdolę dziś.
I plecy, plecy skądś, snajper.
No.
Plecy, plecy.
Na blisko.
Bez kawa.
Leży.
Na mnie typ. Jas.
Ej, plecy, plecy, plecy. O, we mnie bieg.
Co się dzieje?
Jeszcze. Ja umieram. Przed nami.
Ty przed nami.
Typ. Drugą stronę. Chyba. Leży. Tu jest.
Stałem skądś.
Leży jeden dziś. O, jakiś lepszy.
Bez kawa. Typ, typ.
I tu jest.
Tu.
Leży. Jestem przed nami.
Zabiłem go, zabiłem go.
Nie, biegnie tu. Wiem. Tu jest.
Kroki, kroki.
Plecy.
Na mnie kroki, na mnie kroki.
Granat. Widzę. Zero.
Zabite? Zabite. Czy jeszcze jeden? Na mnie, na mnie gdzieś.
Oba.
Eee, gdzieś tam.
Żyjesz?
Zero ma, zero ma, na strzała.
Leży. Ja, tego nawet.
Ale dużo ludzi.
Dostał bez kawa. Leży. Tam auto.
Nice. Jeszcze strzała ktoś do nas. Leży?
Auto.
Leży kolejny?
Auto obite.
Jeszcze kolejny strzał z pleców. Może.
Gdzie on jest ten z auto?
Na mnie typ, na mnie, na mnie. No.
Zrobiłem go.
Już. Po lewo chyba gdzieś. Tak.
Nie. Jest.
No i git.
Jest.
Brawo.